Eurowizja 2023 Ujawniono, ile glosów widzowie oddali Blanke i Janna. Różnica byla miażdżąca. Nie milkna komentarze po niedzielnych preselekcjach do Eurowizji, z których zwycięsko wyszła Blanka Stajkow. Byla uczestniczka Top Model i eks-dziewczyna Smolastego. Nie jest natomiast tajemnica, że faworytem widzów był Jann, który wczoraj wyladował na 2 miejscu. Zaraz po ogłoszeniu werdyktu w sieci wybuchło ogromne zamieszanie. A w komentarzach pojawiły się też poważne oskarżenia. Od niedzielnego wieczoru w sieci aż huczy od krytycznych głosów pod adresem TVP, której zarzucono forsowanie kandydatury Blanki na reprezentantkę Polski na Eurowizji. Co więcej, stację oskarżono o ustawkę, wyraźnie sugerując, że Blanka została wybrana jeszcze zanim preselekcje w ogóle się odbyły. Fani już doszukali się na to pewnych dowodów. Zobacz też, Michał Szpak reaguje na zwycięstwo Blanki w preselekcjach do Eurowizji 2023, jejeje. Choć wczoraj ujawniono już, jak prezentowała się eurowizyjna punktacja po zsumowaniu głosów jurorów i widzów. To wciąż nie było jasne, na kogo i ile wysłano SMS-u w regulaminowym czasie. W sieci krążą natomiast nieoficjalne informacje na ten temat. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Na Twitterze pojawiła się informacja, jakoby zdecydowanym faworytem wśród widzów był Jann, który otrzymał od widzów aż 18 tysięcy głosów. Na drugim miejscu była właśnie Blanka. Jednak z preselekcyjnym kolega dzieliła ja niemal przepaść, gdyż wysłano na nia ponad aż 3 razy mniej SMS-ów. Nie jest to jednak oficjalnie potwierdzone dane. Jann zwycięzca televotingu z około 18 tysiącami głosów, drugie miejsce Blanka z 6 tysiącami, czytamy. W poniedziałek przed południem na profilu Bądźmy Razem TVP oficjalnie pokazano, jak wyglądał rozkład punktowy, jednak bez szczegółów, o których wspomniano w powyższym wpisie. Pudelek próbował uzyskać komentarz od publicznego nadawcy WS sformułowanych w sieci zarzutów. Do momentu publikacji artykułu nie otrzymaliśmy stanowiska TVP.